Jak lepiej strzelać w grze, na deathmatchu i w strzelnicy? Strzelam ok, a w grze źle. Jeśli chodzi o strzelanie na strzelnicy na deathmatchu, ustalmy sobie od razu, boty nie oddają, a na deathmatchu jesteśmy skupieni na strzelaniu i tylko strzelaniu. Ludzie nie myślą o tym, jak pikują, ludzie nie używają abilitek przy pikowaniu, ludzie nie robią nic poza chodzeniem i strzelaniem. Więc jakbym traktował deathmatcha, jakbym trenował strzelnicę, czysto na rozgrzewkę. Nie traktowałbym tego jako miernik swojego performance'u, jak swoje umiejętności mierzysz na deathmatchu czy na strzelnicy, bo tak nie jest. Powinieneś mierzyć swoje umiejętności w trakcie gry, bo to jest faktyczna rozgrywka, do której się przygotowujesz. A czemu strzelasz gorzej? No właśnie dlatego, ludzie nie myślą o tym, jak pikują, ludzie nie myślą, co pikują, ludzie biegają, albo niestety niektórzy trzymają pozycję na full audio, wcelowani kurwa w ciebie na deathmatchu, patrząc się na kropki, gdzie się respisz, ale nieważne. Chodzi o to, że deathmatch to nie jest to, gdzie powinieneś wyceniać swoje umiejętności, tam będziesz lepiej strzelał, bo tam ludzie nie grają tak, jakby grali na poważnie. Ty też nie grasz, jakbyś grał na poważnie, bo mniej się boisz, nie obchodzi cię to, że zginiesz, nie ma czegoś takiego, że jest runda twoja i potrzebujesz użyć swojego utility w danej sytuacji, albo w ogóle nie potrzebujesz tego pikować, po prostu tego nie pikujesz, tylko pikujesz wszystko, strzelasz wszystko, mniej się boisz przede wszystkim, tak? Dlatego deathmatch zawsze będzie miejscem, czy strzelnica zawsze będzie miejscem, na którym o wiele, o wiele lepiej będziesz strzelał, o wiele lepsze będą te wyniki niż w trakcie gry. Zwłaszcza że w trakcie gry jeszcze dochodzi jakiś stres, nie każdy to ma, ale sporo osób stresuje się podczas tego i nie skupiasz się tylko i wyłącznie na strzelaniu. Oczywiście na deathmatchu też nie tylko skupiasz się na strzelaniu, bo skupiasz się też na tym, żeby chodzić, tak? Oczywiście to nie jest tak, że stoisz w miejscu na strzelnicy, możesz się skupić tylko na strzelaniu, stanąć w miejscu i ruszać myszką. Ale jeśli chodzi o deathmatch, to jeszcze przy okazji myślisz o tym, gdzie ktoś może wychylić, przynajmniej crosshair placement, mam nadzieję, że trenujesz. Na deathmatchu skupiasz się na o wiele mniejszej ilości rzeczy, nie rozpraszają cię żadne umiejętności, nie rozprasza cię to, gdzie jest twoja drużyna, że ktoś coś do ciebie mówi. Jesteś skupiony na celu zabicia przeciwników i tylko i wyłącznie tym. I przy okazji, jak już jestem na tej kwestii, dlaczego tak jest, to nie grajcie DM-a, żeby go wygrać, bo to nie ma znaczenia. To nie jest tak, że musisz zrobić 40, bo wtedy jesteś najlepszy na deathmatchu. To nie jest prawda. To, że zrobisz 40, na przykład siedząc w jakiejś pozycji albo abuzując dwa respy w kółko, w kółko, w kółko, zabijając cały czas te same dwa respy, to nie znaczy, że jesteś lepszym zawodnikiem ogólnie. Dlatego nie jestem fanem tego, że na deathmatchu da się w ogóle wygrać, bo no po prostu to nie jest żaden miernik, to nie jest coś, co powinno być w ogóle mierzone w żaden sposób. Ktoś, kto ile zdobył killi na deathmatchu, w jakim przeciągu czasu, czy cokolwiek. Także nie mierz swoich umiejętności na deathmatchu, na strzelnicy, tylko mierz swoje umiejętności w trakcie gry. I przede wszystkim trenuj nad decyzjami w grze, trenuj nad tym, co się dzieje w rozgrywce, bo strzelanie to nie jest wszystko w tej grze. Zaskoczę cię, to nie jest wszystko w tej grze, stary. Także trenuj nad przede wszystkim decyzjami w grze, bo to jest najważniejsze. Strzelanie oczywiście jest potrzebne do zrobienia wielu rzeczy, ale to nie jest czynnik, na którym skupiasz się w 100%, tak jak na deathmatchu czy na strzelnicy, tak? Oczywiście To nie jest twój główny czynnik. To nie jest tak, że ty idziesz i musisz zabić, tylko ty idziesz i myślisz, jak oszukać przeciwnika. To jest to, co było w sztuce wojny, tak? Sun Tzu Sun Pin oczywiście. Znowu do tego nawiążę, bo już chyba kiedyś do tego nawiązywałem. Lepiej jest przeciwnika ograć sztuczką, w sensie umysłowo, wygrać z nim strategicznie, niż w czołowej walce 1 na 1, tak? Oczywiście to nie jest dokładnie, co on powiedział, bo ja to czytałem po angielsku, a nie jestem w stanie tego słowo w słowo przetłumaczyć, ale jak ktoś chce, to chodzi o to, że lepiej jest outsmart przeciwnika zrobić, tak? Czyli jakby go umysłowo rozegrać, niż outfight him. Szybka wstawka, bo zobaczyłem sobie to w Google na szybkości, jak to montuję teraz i generalnie podobno, no nie wiem, przetłumaczył mi to tak Google, jeśli chodzi o książkę, że tak jest w książce. No nie wiem, nie czytałem polskiej, także nie mam pojęcia, ale podobno jest, że lepiej jest przeciwnika przechytrzyć podstępem, niż przebić się siłą. Nie do końca ma to to samo znaczenie, ale powiedzmy, że poniekąd będzie to jakby to samo. Tyle, trzymajcie się do następnego.